Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Hearthstone Heroes of Warcraft. Pewnie się spytacie, co to jest po prawej stronie lub litery po lewej stronie. Program ten nazywa się Hearthstone Deck Tracker. Jest to program, który pomaga mi, jak i wam, odznaczyć lub odczytać karty, które zostały wzięte z talii. Program ten nadaje się do grania w areny. Program ten nie ma na celu wyczytania wszystkich kart z ręki przeciwnika, ale wyczytuje karty, które przeciwnik zagrał w pojedynku. Okej, tak więc zacznijmy pierwszy pojedynek na arenie numer dwa. Jeśli usłyszycie głośne tarcie o ścianę albo głośne tupanie, to mam w tej chwili remont w domu, tak więc bardzo was przepraszam, ale nic na to nie poradzę. Okej. Wybrało nam dziarskiego gorzelnika, mściwego kowala oraz... Um, hmm, kogo jeszcze?
Znosisz się o lanie.
Aha, zaczynamy jeszcze drudzy. A, i swipe, okej. Oraz opiekuna gaju. Hmm. Może... Mm, mściwego kowala do wymiany oraz yy, swipe. Ok, akceptujemy. Malegosa wybrało oraz szalonego bombiarza. No mówi się trudno. Ok, co wy... Co, co, co... Yy, da na stół. Poniszczymy trochę. Aha, dodatkowo jeszcze gramy z magiem. Nienawidzę grać z magami. Tak jak już mówiłem.
Tak sobie myślę.
No, zastanawiaj się. No jak nic nie masz, no to kończ turę, nie? A ma jednak. Lustrzane odbicie. Okej. Moja tura teraz. Um, weźmiemy może szalonego bombiarza. Najpierw weźmiemy monetę i później szalony bombiarz.
Gotowe.
Bardzo ładnie. O to mi chodziło. Kończymy turę. Później w następnej turze weźmiemy dziarskiego gorzelnika, żeby um, wrócił szalony bombiarz do naszej ręki.
Mm, to będzie nasza słodka tajemnica. To będzie nasza słodka tajemnica.
Powierniczka tajemnic. Okej. Okay. Może zrobimy... Albo weźmiemy moc specjalną, zabijemy lustrzane odbicie i zabijemy powierniczkę tajemnic numer jeden. Kończymy turę. Może wziąć moc specjalną i zabić bombiarza. Tak też myślałem. Dokładnie. Okej. Okay. Weźmiemy może golem zbożowy. Kończymy turę. Zobaczymy, co teraz weźmie. Aha, żywiołak wody. Super. Hmm. Może weźmiemy... Hmm. Ale właśnie, co weźmiemy? Kurczę. Opiekuna gaju weźmiemy i uciszymy stronnika. Okej. Zabijemy powierniczkę tajemnic. Kończymy turę. Zostało mi w deku dwadzieścia, dwadzieścia dwie karty. Na ręce mam pięć. Aha, zabił go. Okej, powrócił. Dobra. Mm.
Dziarskiego gorzelnika um, później weźmiemy. Natomiast weźmiemy szkarłatnego krzyżowca.
Za krucjatę!
Dokładnie. Weźmiemy teraz moc specjalną. Zabijemy może pędzące kodo.
Za dzikie ostępy. Poczuj gniew natury.
Okej, zabijemy. Kończymy turę. Laserowy smokowiec. Też mam to w ręku. To znaczy w deku. No myśl, myśl. Okej, zadaję obrażenia mojemu bohaterowi. Kurczę. Może byśmy tak...
Hmm, zastanawiam się.
Hmm. Myślę nad mocą dziczy. Hmm. Albo nad ryzykancką rakieterką. Kurde, co wybrać?
Hmm, zastanawiam się.
Może weźmiemy ryzykancką rakieterkę i zabijemy tego lazurowego smokowca. No i dajemy jej w pysk.
Poczuj gniew natury.
Moc specjalną chyba weźmie. Albo którąś yy, kartę z ręku. No musi się zastanowić.
Co tu robić?
Chłopocyna.
Co tu robić?
Hmm. No dawaj, dawaj.
A tego się spodziewasz?
Arcymaga wziął. Okej. Rąbie mnie cały czas w bohatera. No to dajemy może w czempiona Wichrogrodu.
Poczuj gniew natury.
Dobra. I zabijemy tego arcymaga. Kończymy turę.
No to teraz się zastanów. Albo polimorfia, albo fireball. Hmm. Zamraża wszystkich wrogich stronników. Co teraz użyję? Zamroź postać. U, cztery punkty obrażeń. Bardzo źle.
Mamy wiele tajemnic.
U, sekret yy, weźmie? Okej. Okay. Możemy teraz yy, użyć gniewu. I zadamy trzy punkty obrażeniu, obrażeń Magini Kirintoru. Okej. No to teraz... Um, hmm. Lazurowego smokowca damy.
Gotowe.
I kończymy turę. Oby nas w tej turze nie zabił. Oby nie miał dwóch fireballi. O, ła. Fala promieni. Bardzo słabo. O, ła. Oby nas nie zabił. Um. Hmm. Wojenny golem, niech będzie. I może panterę. Koniec tury. No myśl. Fireball dwa razy? Żmij many. Smoczy jastrząb. Aha, polimorfia. Okej. Okay. Ua. Dobrze tak postąpił. Teraz możemy wyciszyć go.
Muszę chronić ziemię.
Żmij many. Żeby nie dodawało więcej ataku. Um, teraz bierzemy dziarskiego gorzelnika.
Napij się ze mną.
I Yeti. Kończymy turę. Oby mnie nie zabił.
Chcesz coś wysadzić?
Szalony bombiarz. Ops. Dobrze. No i zabiję niestety mojego gorzelnika.
Od razu mnie rąbie. No niestety. Bierzemy opiekuna gaju. Zadajemy dwa punkty obrażeń. Dajemy zbieracza łupów.
Zajumam to sobie, dobra?
Bierzemy moc specjalną. Walimy w bohatera. Dajemy w szalonego bombiarza. Kończymy turę. Nie! Aaaa! I hate you, bitch! I hate you, kurwa! Nie! Jaka klęska, ja pierdolę. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Na razie i cześć. Jeśli spodobał ci się mój film, kliknij kciuka w górę. Skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.